Niedziela siódmego lutego, Anna Romanów, podsumowanie tygodnia. Poniedziałek. Posłanka Grażyna Ciemniak zwołała konferencję prasową, której przedmiotem była sytuacja w bydgoskim porcie lotniczym. Zdaniem posłanki sytuacja lotniska nie jest jasna, dlatego pod koniec ubiegłego roku zwróciła się do prezydenta Bydgoszczy o informację na temat realnej sytuacji portu. Brak dokładnej odpowiedzi na swoje pytania posłanka odebrała z dużym zaniepokojeniem. Wieczorem radni Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego podjęli decyzję o wykupie większościowego pakietu akcji przez samorząd województwa. Środa. W ratuszu odbyła się przeniesiona ze stycznia sesja Rady Miasta. Jednym z omawianych punktów była kolejna próba dążenia do zmiany granic Bydgoszczy. Radni opozycji zarzucali w debacie prezydentowi brak prowadzenia dialogu z gminami ościennymi oraz nieprzygotowanie wszystkich załączników do uchwały. Wiceprezydent Wojciech Nowacki zarzuca natomiast, że brak porozumienia jest winą gmin Sicienko i Białe Błota, które w ten sposób blokują ważne dla Bydgoszczy inwestycje. Radni wyrazili po raz kolejny wolę zmiany granic, jednak ostateczną decyzję podejmie ministerstwo. Czwartek. Przewodniczący Stowarzyszenia Odbudowy Bydgoskiej Fontanny Potop Zygmunt Mackiewicz poinformował dziennikarzy, że jeszcze w tym roku wykonana zostanie kolejna część odbudowywanej fontanny, jaką jest rzeźba owładniętego wężami. Latem stowarzyszenie przekazało miastu rzeźbę Niedźwiedzicy z niedźwiadkiem, która obecnie mieści się pod galerią Drukarnia.